Cześć, z tej strony Kaja, witam Was na wystawie pająków i skorpionów i dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego nasz ptasznik się zakopuje i co możemy z tym zrobić. Zapraszam. Dlaczego mój ptasznik się zakopuje? Zauważyłam, że jest to bardzo częste pytanie na grupach ptasznikowych i dlatego postanowiłam, że spróbuję Wam podpowiedzieć, co taka sytuacja może oznaczać. Powiemy sobie o przypadkach, kiedy ptasznik siedzi często w swojej norce pod ziemią, ale poruszę również wątek tego, kiedy ptasznik zakopuje się całkowicie i zasypuje wejście do takiej norki na amen. Ptaszniki dzielą się na trzy grupy: podziemne, naziemne i nadrzewne. Ptaszniki podziemne. Jeżeli ptasznik należy do grupy podziemnej, to myślę, że odpowiedź można wywnioskować z samej nazwy. Tutaj nie pozostaje nam nic innego, jak zaakceptować fakt, że taki pająk będzie siedział większość życia pod ziemią, ponieważ jest to jego naturalne środowisko w naturze. Dla pocieszenia dodam, że mimo wszystko zdarza im się wychodzić na powierzchnię, dlatego uważam, że nawet taki rodzaj ptaszników warto mieć w swoim domu, chociaż nie polecam ich dla osób naprawdę początkujących, którym zależy najprawdopodobniej na częstej obserwacji pająka. Ptaszniki nadrzewne. Preferują mieszkanie w tubach korkowych lub wykonują sobie domki samodzielnie z pajęczyny w górnej części terrarium. Jeżeli jednak ptasznikowi nie będzie odpowiadał element wystroju, który przeznaczymy na jego mieszkanie, to może zdarzyć się tak, że wykona sobie domek z pajęczyny i torfu gdzieś na ziemi. Ptaszniki naziemne. Najczęściej jednak to pytanie pada od osób początkujących, które kupiły sobie ptasznika naziemnego jako swojego pierwszego ptasznika i spodziewają się, że będzie siedział, jak sama nazwa wskazuje, na ziemi, a on robi im psikusa i zakopuje się pod ziemią na dłuższy czas. Oto 7 powodów, dla których może tak być. Powód pierwszy. Nasz ptasznik jest bardzo młody. Jeżeli kupiliśmy młodziutkiego pająka, to to, że jest naziemny, niewiele zmienia. W początkowych stadiach rozwoju, czyli od L1, czyli wylinki pierwszej, do wylinki piątej, szóstej, może nawet dłużej, ptasznik będzie się zakopywać, niezależnie od tego, czy jest to gatunek podziemny, naziemny, czy nawet nadrzewny. Młode pająki instynktownie zdają sobie sprawę z tego, że są właściwie bezbronne i wolą spędzić ten czas pod ziemią, dopóki nie podrosną i nie staną się trochę silniejsze. Powód drugi. Zbyt wysoka temperatura. Jeżeli w naturze ptasznikowi doskwiera gorąco, to gdzie może się udać, aby się ochłodzić? Pod ziemię. Warto sprawdzić, czy nie popełniliśmy błędu i czy ptasznik przede wszystkim nie stoi w złym miejscu, czyli na przykład, nie daj Boże, na nasłonecznionym parapecie lub koło kaloryfera. Jeżeli jednak to się zdarzyło, to od razu przestawiamy ptasznika w spokojne i przede wszystkim zacienione miejsce. Mogło być też tak, że ptasznik otrzymał od nas na przykład matę grzewczą i taką matę albo kabel umieszczamy na którejś ze ścian terrarium i w taki sposób, aby ptasznik miał możliwość skorzystania z cieplejszego miejsca, ale również aby mógł się ochłodzić w razie potrzeby. Jeżeli wszystko się zgadza, to i tak warto sprawdzić temperaturę i zobaczyć, czy mieści się ona w wymaganiach danego gatunku.
Powód trzeci. Brak kryjówki. W naturze ptasznik naziemny raczej nie siedzi na środku dżungli, na otwartej przestrzeni i nie czeka, aż coś go zje. Często szuka szczelin w konarach drzew, szczelin w kamieniach czy opuszczonych nor po innych zwierzętach. Czasem bywa tak, że dochodzi do wniosku, że on sam sobie wykopie najlepszą kryjówkę i bierze się za robotę. Szczególnie może zrobić tak w terrarium, gdzie wybór kryjówek nie jest zbyt wielki lub nie ma ich wcale. Zazwyczaj ptasznik nie zasypuje wejścia do nory w tym wypadku. Powód czwarty i najczęściej spotykany. Wylinka. Jeżeli ptasznik odmawia nam jedzenia i zakopuje się w swojej norze do tego stopnia, że całkowicie zasypał wszystkie wejścia, to na 90% będzie liniał. Nawet bym powiedziała takie 99%. Gdy ptasznik zbliża się do wylinki, stara się na czas tego procesu jakoś zabezpieczyć, ponieważ wie, że wtedy będzie całkowicie bezbronny. Czasem robi sobie dywanik z pajęczyny, czasem wchodzi do norki, a czasem zakopuje się kompletnie. Jest to normalne i jak najbardziej naturalne zachowanie takich pająków i nie należy go wtedy wykopywać i niepokoić. Po całym procesie ptasznik sam powinien wynieść wylinkę na zewnątrz norki, a jeżeli zgłodnieje, to sam również na pewno pojawi się na powierzchni. W tym miejscu polecam nasz odcinek o tym, kiedy karmimy ptaszniki po wylince. Powód piąty – stres, czyli częste niepokojenie ptasznika. Nie powinniśmy rozwalać ptasznikom domków, nie powinno się ich też codziennie szturchać. Możemy oczywiście codziennie obserwować go przez szybę, ale nie powinno się na przykład nadmiernie często otwierać pokrywy terrarium, jeżeli nie ma takiej potrzeby, bo tylko stresujemy pająka, to są dla niego bardzo silne wibracje. Jeżeli więc ktoś jest trochę nadopiekuńczy wobec zwierzaka, to może go w ten sposób niepotrzebnie stresować. Pająk może też znajdywać się w złym miejscu, na przykład w pobliżu głośników, które wraz z muzyką uderzają ogromnymi wibracjami w terrarium. Warto więc przeanalizować umieszczenie terrarium w naszym pokoju, bo być może ptasznik szuka pod ziemią spokoju. Jeszcze jednym czynnikiem wywołującym stres może być duża ilość karmówki biegającej po terrarium. To jest raczej mało prawdopodobna wersja, ponieważ nawet początkujący hodowcy wiedzą, że owady nie powinny mieć przewagi liczebnej, takiej bardzo dużej przewagi nad ptasznikiem, ale stwierdziłam, że wolę wspomnieć o każdej możliwości, jaka przyjdzie mi do głowy. Nie słyszałam, żeby ktoś napastował ptasznika stadem świerszczy, ale na przykład przykład z głośnikami jest jak najbardziej oparty na faktach, konkretnie na doświadczeniach koleżanki z czasów jej początków bardzo dawno temu. Szóstym powodem jest kaprys. Ptaszniki mają swoje charaktery. Zazwyczaj dane gatunki, płcie i stadia rozwoju mają swoje przypisane zachowania, jednak czasami zdarzają się wyjątki.
Na przykład Brachypelma emilia jest z natury łagodnym, naziemnym ptasznikiem, preferującym spokojny tryb życia. Jest do tego stopnia spokojny, że najczęściej siedzi nieruchomo na ziemi i wiele osobników pozwala się nawet brać na ręce. Natomiast ja znam jedną taką Emilkę, która codziennie wędruje po szybach, pajęczynuje je i jest bardzo porywcza. Skoro więc Emilka może przeczyć prawom własnego gatunku, to dlaczego jakiś ptasznik, który powinien mieć tendencję do życia na ziemi, nie miałby się zacząć zakopywać? Tak, to się czasem zdarza, że ptasznik będzie miał swój kaprys i będzie miał konkretne upodobania, które nie do końca pasują do jego gatunku i na przykład robi tak jako jedyny z rodzeństwa. Ostatnim, siódmym punktem jest wilgotność. Jeżeli ptasznik ma jej za mało, to może szukać jej pod ziemią, chociaż mi osobiście jeszcze taka sytuacja się nie zdarzyła i nie zaobserwowałam takiego zachowania, ale logicznie rzecz biorąc mógłby właśnie tam szukać wilgotności. Podsumowując, jeżeli ptasznik nie jest nadmiernie niepokojony, ma dobrą temperaturę, wilgotność i nie stoi obok żadnych głośników, to możemy stawiać na wylinkę lub taki charakter osobnika. W zależności od tego, co robi. Jeżeli przesiaduje pod ziemią po prostu w norce, to może mieć taki charakter lub wylinkę. Jeżeli się zakopał, całkowicie zasypał wszystkie wejścia, to wtedy stawiamy tylko i wyłącznie na wylinkę. Zamknięta norka to po prostu znak, że ptasznik nie jest głodny. Jeżeli będzie głodny, to wyjdzie na pewno i nie chce, aby go niepokojono. Także spokojnie, nie musimy kopać i martwić się, czy ptasznik padnie z głodu. On wie, co dla niego jest najlepsze. Jedyne, co możemy wtedy zrobić, to spryskanie terrarium. Nie karmimy wtedy pająka, ponieważ biegająca karmówka może go dodatkowo stresować, a nawet uszkodzić podczas wylinki, a ptasznik naprawdę nie ma potrzeby jedzenia w takim momencie. Ostatecznie, jeżeli ktoś się bardzo martwi, to może wziąć drewnojada, spłaszczyć mu głowę, aby nie uszkodził ptasznika i aby się nie zakopywał i zostawić na jakiś czas w terrarium. Może bardzo głodny ptasznik się skusi. Jednak wątpię, to jest opcja dla osób, które nie zasną, jeżeli nie spróbują wszystkiego, aby pomóc ptasznikowi. Z mojej strony to już wszystko. Jeżeli jesteście początkującymi hodowcami, to mam nadzieję, że porady się przydały. Jeżeli jesteście doświadczonymi hodowcami i coś jeszcze przyjdzie Wam do głowy, to śmiało piszcie w komentarzach, może komuś jeszcze pomożemy. A ja tymczasem dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!